Pokażę Wam dzisiaj w moim odcinku moją kolekcję Lego. Jak widzicie, tutaj mamy mm, stację. Tutaj mamy y, stację samolotową. Mm, powiem Wam, że trochę tutaj Lego mam, dużo nawet. Tutaj mam jeszcze... Dużo mam, powiem Wam, tego Lego i chciałem Wam dzisiaj pokazać, więc to, to jest te Lego. Jeszcze mam na dole tutaj te, ale takie inne. Hmm, no takie. I to jest Lego tutaj, widzicie? Samochód kempingowy z Lego Ninjago i stacja samolotowa. A właśnie, jeszcze chciałem Wam to pokazać. Mój samolot. Trochę jest... Hmm, miałem go dawno, więc trochę jest uszkodzony, więc już tak jest. To jest na tyle z mojej kolekcji Lego. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Cześć!